Cześć kochani, witajcie na kanale Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak w prosty sposób stworzyć takie urocze pieski techniką origami. Co będzie nam potrzebne? Zobaczcie na kolejnym ujęciu i zabieramy się do działania. W pierwszej kolejności składamy nasz kwadrat na pół w pionie. Rozkładamy go i teraz składamy go ponownie na pół, tyle że w poziomie. Całość rozwijamy i składamy go, to jest ten kwadrat, po przekątnej. Rozwijamy wszystko, a następnie układamy sobie całość w taki sposób. Kierujemy sobie dolny fragment do środka. Tak samo zwijamy górny fragment oraz ten element, który jest z prawej strony, również do środka. Całość teraz odwracamy na drugą stronę. Dokładnie tak. I spójrzcie, mamy tutaj środkową linię zagięcia i do tej linii zagięcia będziemy składać oba boki, ale uwaga, nie zaginamy ich całkowicie, ponieważ trójkąt, który schowany jest pod spodem, musi zostać w całości. Nie możemy go złożyć. O, składam najpierw lewą część, pozostawiając, tak jak wspomniałam, trójkąt nietknięty. I to samo robię z prawej strony. Trójkąt zostaje, a ja zaginam część, która jest pod spodem. Teraz, spójrzcie, na górze mamy takie trójkątne kieszonki i musimy teraz te kieszonki rozłożyć dokładnie tak.
docisnąć. Pokażę Wam raz jeszcze. Było tak. Rozwijamy kieszonkę i składamy w taki sposób. Pokażę jeszcze na lewym fragmencie. Wkładam do środka palec i rozpłaszczam. Ponownie wkładamy palec, rozwijamy i rozpłaszczamy. Powinno to wyglądać mniej więcej tak. Teraz górę musimy złożyć na pół. O, właśnie tak. Wyrównujemy wszystkie zagięcia. I teraz tutaj z drugiej strony mamy trójkąt i ten trójkąt kierujemy ku górze. Całą konstrukcję musimy odwrócić na drugą stronę, ułożyć tak, a następnie ja sobie położę, będzie mi wygodniej, ale postaram się Wam wszystko dokładnie wytłumaczyć. Musimy teraz zagiąć kartkę w odpowiedni sposób. Tutaj jest schowany prostokąt pod spodem. Ten prostokąt musimy złożyć na pół. I razem z tym prostokątem będziemy składać pozostałą część konstrukcji, mianowicie ten fragment. Ten fragment po złożeniu, zobaczcie, prostokąt składam na pół, tak jak sobie to zapowiedziałam na początku, a ten element styka się z wierzchołkiem widocznego tu trójkąta. Widzicie? Nachodzi na niniejszy wierzchołek i rozpłaszcza. Jeszcze raz Wam pokażę. Było tak. Złożyłam ten prostokąt i prawy fragment konstrukcji styka się z wierzchołkiem trójkąta. Widzicie? Dokładnie wyrównujemy zagięcie. Całość rozwijamy i teraz musimy prostokąt, który jest pod spodem, złożyć tak jak tutaj ten fragment. To jest, składamy go na pół A przez to znowu prawy fragment konstrukcji będzie się stykał z wierzchołkiem tego dolnego tutaj trójkącika. Gotowe. Rozwijam wszystko. Powstały nam pewne zagięcia. Teraz one pozwolą nam na złożenie kartki w taki właśnie sposób, jaki Wam pokażę. Chwytamy sobie za widoczny tu fragment. Widzicie? On już się sam zagina. Chwytamy go sobie razem z częścią, która jest pod spodem, z tymi fragmentami i układamy tak. Jeżeli wykonacie prawidłowo złożenia te wcześniejsze, to wykonanie tej czynności nie powinno sprawić Wam trudności. Jeszcze raz Wam pokażę. W wyniku zagięć, które utworzyliśmy wcześniej, możemy złożyć kartkę tak. Kierujemy ten fragment tutaj ku górze. Odwracamy wszystko na drugą stronę. I teraz element z tym ogonkiem, nazwijmy to, musimy złożyć tak, aby ten fragment stykał się z tą częścią. Ten fragment z tą częścią. O, właśnie tak. Widzicie? I teraz układamy karteczkę tak, następnie tak i całość składamy. Jak się już zapewne domyślacie, to będą nogi psa, a tu będzie głowa. Jest tutaj trójkąt i do tego trójkąta musimy, ten trójkąt wyznaczy nam linię złożenia. Zaginamy kartkę tak, następnie odginamy ją, poprawiamy zagięcia, a następnie rozkładamy.
Wyrównujemy, dociskamy, poprawiamy ten fragment również. Dalej. Widoczny tu trójkąt. Zaginamy. Wyrównujemy zagięcie. Następnie zaginamy ponownie. Właśnie tak. Odginamy. Powstały nam dwa zagięcia. Teraz, kiedy rozłożymy widoczny tu element kartki, to będziemy mogli wykonać kolejne złożenie. Samoczynnie składa mi się już kartka. Powstanie mi pyszczek psa. Muszę jeszcze ten element zagiąć, dokładnie tak. Odginam go, odchylam kartkę i zagięty fragment kieruję tutaj. Wyrównuję. Pokażę Wam raz jeszcze. Te złożenia, które wykonaliśmy wcześniej, pozwolą nam na stworzenie pyszczka. Musieliśmy jeszcze zagiąć trójkąt. Musieliśmy jeszcze zagiąć trójkąt, odgiąć go, a następnie skierować do góry i gotowe. Teraz zginamy krawędź kartki, odchylając ją. Mamy głowę i jeszcze jedna czynność bardzo ważna, stworzenie ogona. W tym celu zginamy kartkę tak, aby stykała się z widoczną tu linią zagięcia. Wyrównujemy to zagięcie. Odchylamy kartkę. Wyrównujemy zagięcie. Odginamy całość. I tak jak w przypadku pyszczka, widzicie, te zagięcia, które zrobiliśmy, pozwolą nam na złożenie wszystkiego w środku.
Już pokazuję, jak to zrobimy. Hops. I jest. Powstał ogon psa. Bardzo proszę. Tak wygląda gotowy pies origami. Pokażę Wam jeszcze moje egzemplarze. Wersja niebieska, wersja błękitna. Błękitną może też zaprezentuję. Kochani, jeśli spodobał Wam się ten tutorial, to będzie mi miło, jeśli klikniecie kciuka w górę, pozostawicie po sobie komentarz, a także zasubskrybujecie mój kanał. Zapraszam Was do odwiedzenia mojej strony lubietworzyć.pl, a na moim kanale znajdziecie więcej projektów, które są wykonane techniką origami. Także jeśli jesteście w szczególny sposób tym zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!